Rozmowa dnia Radia Wrocław. Zaprasza Dariusz Wieczorkowski.
Dzień dobry, a naszym gościem jest dziś wiceprezydent Wrocławia Jakub Mazur. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, jak pan spogląda na tabelę Ekstraklasy, to jakie emocje się w panu budzą, jakie panu uczucia towarzyszą?
Do boju Śląsk, oczywiście czternasta kolejka, trzydzieści punktów, pierwsze miejsce. No tylko pozytywne oczywiście. Erik Esposito, trzeci miesiąc z rzędu, piłkarz Ekstraklasy. Jacek Magiera też swoje nagrody i laury zgarnia. Oczekiwania kibiców, a bardziej ich frekwencja na meczu, to jest prawdziwy miernik. Ja zdradzę tylko, że na mecz z trzeciego grudnia z Rakowem mamy już osiemnaście tysięcy sprzedanych biletów. To jest więcej.
Trzeba się śpieszyć. Jak ktoś chce zobaczyć na żywo, tak.
To trzeba się spieszyć, bo za chwilę zabraknie, to więcej niż w tym samym czasie, tak adekwatnie, analogicznie do meczu z Legią. No, dzisiaj gramy z Cracovią na wyjeździe, też oczekiwania są duże, ale ta frekwencja cieszy, bo to jest ponad dwadzieścia dwa i pół tysiąca kibiców średnio, czyli jesteśmy drugim zespołem w Ekstralidze z tak olbrzymią frekwencją.
No właśnie, i to jest trochę tak, że ta frekwencja na trybunach pokazuje, że jak są wyniki, to jest publika. Może warto inwestować w Śląsk, panie prezydencie.
No to prawda, my pamiętajmy, że jesteśmy w trakcie rozmów z, z jednym z potencjalnych inwestorów, Westminster. W przyszłym tygodniu mamy spotkanie, takie można powiedzieć niezwykle ważne. Ja obiecywałem, że do końca października będziemy mieli to spotkanie z uwagi na to, że główny udziałowiec, który chce uczestniczyć w tych rozmowach, był po prostu chory. Nie mógł przyjechać, przenieśliśmy na połowę listopada i mam nadzieję, że będziemy mieli te informacje, które nas satysfakcjonują. Poprzeczka jest wysoko postawiona, bo mamy wyniki, mamy oczekiwania, mamy też waloryzację wyceny klubu, co jest istotą, więc wartość klubu razem z wynikami, razem właśnie z osiągnięciami, jak choćby wspomnianego Erika Esposito, rośnie.
To o jakich kwotach możemy myśleć?
To nie jest cały czas kwestia kwoty, to jest kwestia kwoty dofinansowania co roku, czyli gwarancji położenia określonych kwot i pieniędzy, które dają nam pewność jako miastu, nam jako kibicom, że klub może się rozwijać, może uczestniczyć w rozgrywkach nie tylko krajowych, ale również tych europejskich, a na to są potrzebne pieniądze od właśnie tego sponsora czy właściciela głównego.
Ile, panie prezydencie?
No, my oczekujemy nie mniej niż piętnastu milionów wsparcia dla klubu rocznie, gwarantowanego, plus do tego kontrakty sponsorskie. Rozpatrujemy bardzo wiele scenariuszy.
Obecny potencjalny inwestor również może być jednym ze sponsorów.
A dziś na jakim etapie tej transakcji jesteśmy? Bo mówi pan o tym, że pewnie w przyszłym tygodniu, bo w przyszłym tygodniu jest połowa listopada, poznamy szczegóły.
Dokładnie szesnastego mamy to spotkanie i chcemy tam już uszczegółowić pewne elementy, elementy finansowe. Pamiętajmy, to są negocjacje zamknięte, więc nie o wszystkim możemy powiedzieć.
A o tym, o czym może pan powiedzieć?
To jest oczywiście to, że chcemy mieć bardzo mocno zabezpieczoną pozycję miasta, pozycję również odzyskania klubu w szybkim, w szybkiej ścieżce, gdyby cokolwiek niepokojącego się działo. No, Wrocław ma trochę tych doświadczeń, wiemy jak było z prywatnymi inwestorami, więc tym razem nie stać nas na ten błąd, tym bardziej, że klub ma się dobrze, wyniki sportowe się bronią i w tej rundzie jesiennej jesteśmy liderem.
Trudnych, oczywiście. A nie macie, panie prezydencie, też takiej refleksji, że może gdyby rozłożyć projekt Śląsk na kilka najbliższych lat, zainwestować w ten klub? Kiedyś mieliśmy okazję zresztą o tym rozmawiać, więc ponawiam to pytanie. To warto, żeby miasto jak na razie było właśnie właścicielem klubu, prowadziło do najwyższych celów takich, które sobie zaprojektujecie i dopiero wtedy będziecie myśleć o sprzedaży?
No, ten model się sprawdza teraz. Miasto jako główny właściciel, przypomnijmy, że nie ma, niemal stuprocentowy.
Jest taka opcja na stole?
Każdy dobry scenariusz dla, dla klubu, dla miasta przede wszystkim, dla mieszkańców jest na stole. Wiemy, że jesteśmy w trudnej sytuacji budżetowej i gospodarczej, w związku z tym musimy ważyć każdą złotówkę. Wiemy, jakie są oczekiwania właśnie tych dwudziestu dwóch i pół tysięcy kibiców, którzy średnio uczestniczą w meczu, ale wiemy też, jakie są potrzeby na wydatki społeczne, edukacyjne, transformacji energetycznej, transformacji zielonej. To są miliardy. Te trzynaście milionów, które stanowią środki historycznie oczywiście dotacyjne, to jest kropla w morzu potrzeb miasta, ale ma to swoje znaczenie. Chyba bardziej symboliczne, szczególnie dla opozycji, która bardzo często wyciąga ten argument, ale jednak oczywiście szanujemy pieniądze Wrocławia.
Ale sądzi pan, przepraszam, że wchodzę w słowo, że przy tak dobrze grającym klubie, przy tak dużej frekwencji, przy tak dobrych emocjach, które są od wielu miesięcy właśnie w kontekście Śląska w głowach w sumie kibiców z całego kraju, ktoś mógłby się teraz oburzyć na to, że, że miasto sprzedawało, postanowi sprzedać klub?
No tutaj mogę sobie parafrazować Hemingwaya, naród kocha zwycięzców, więc w, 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 oczywiście te nastroje są za Śląskiem i będą tak długo, jak będziemy mogli cieszyć się dobrymi wynikami i tą górną pozycją w tabeli.
Badaliście to? Dokładnie tak.
Ja jestem optymistą, wierzę, że te scenariusze teraz negocjacyjne, one przyniosą rozwiązania, jeżeli nie kompletne, to przynajmniej częściowe, które pozwolą również nam mm, pozyskiwać nowych sponsorów, bo proszę zobaczyć, że to jest jednak nośnik również marketingowy, więc ta frekwencja powoduje, że jesteśmy.
Prawda. Czyli szesnastego listopada, zamykając temat Śląska, powinniśmy wiedzieć coś więcej.
Mam nadzieję, że będziemy mieli dobre wieści.
Dobrze, no to jak jesteśmy przy pieniądzach, jakie widoki dla mieszkańców na przyszły rok? Czekają nas podwyżki, czy może wręcz przeciwnie, może nam pan powiedzieć, że nasze portfele, paradoksalnie mając na uwadze trudną sytuację gospodarczą, ekonomiczną na całym świecie i w Polsce, odetchną?
To po pierwsze zapraszam wszystkich na, do obserwowania sesji dwudziestego trzeciego listopada. Będziemy rozmawiali o budżecie, będziemy pokazywali, jak wygląda sytuacja obecna. Po tych pięciu latach, no niezwykle trudna. I nie będę przypominał wszystkich kryzysów i, i trudności, z którymi się spotykamy, ale wspomnę tylko o tym, że rzeczywiście poprzez dzięki czy przez tak zwany Nowy Ład straciliśmy jeden przecinek siedem miliarda przy odjęciu dotacji, które dostaliśmy z rządu centralnego czy z budżetu centralnego, to dalej jeden przecinek dwa miliarda, które nie trafiły do Wrocławia. To jest wiele szkół.
Czyli rekompensata to w wysokości pół miliarda, tak?
Rekompensata w tym roku za, za, od dwa tysiące dziewiętnastego, ale w tym roku powinniśmy dostać siedemset pięćdziesiąt milionów.
Mhm.
Dostajemy, z tego co wiem od naszych służb finansowych, służb skarbnika sto trzydzieści trzy miliony. Więc proszę zobaczyć, jak wielka jest ta dysproporcja. To jest, to,
Ale to jest kwestia wpływów podatkowych na przykład?
to jest kwestia udziału, wpływu pana jako rezydenta podatkowego we Wrocławiu, bo z tego co wiem, jest pan.
Jak to dumnie brzmi.
No dokładnie, dokłada się pan do budowy przedszkola dla pańskich, pańskiego syna, do tramwaju, którym pan jeździ i tak naprawdę oderwanie tego, czyli oderwanie tej misji, te, tego linku, że to, co pan zarabia, pracując czasami na dwóch etatach, w połowie trafiało do miasta. I pańskie zarobki dzięki pana pracowitości, przedsiębiorczości rosły, ale niestety nie było tego połączenia. Był tak, tak zwany kwota ustalona, fixed rate, czyli zamiast dwóch miliardów trzysta, które powinniśmy dostać, w tym roku miliard czterysta.
Nowy Ład do korekty czy do likwidacji?
Oj, to oczywiście chcielibyśmy do likwidacji bardzo wielu tych elementów, które szkodliwie wpłynęły, szczególnie na samorząd, niesprawiedliwie, jeżeli patrzymy na politykę fiskalną. Wiemy jednak, że ta trudna sytuacja i nie chcemy być populistami. Wiemy, że rząd będzie stał przed bardzo trudnym wyzwaniem i nowy minister finansów przecież też jest zobowiązany utrzymywać dyscyplinę finansów publicznych, tak samo jak my. W związku z tym ten proces nie będzie, on się nie zadzieje w grudniu czy w styczniu, on się zadzieje pewnie w jakimś tam harmonogramie następnych dwóch lat.
Ale będą podwyżki w przyszłym roku czy nie?
Waloryzację, jeżeli chodzi o podwyżki, można powiedzieć następująco.
Podatek od nieruchomości na przykład?
Podatki od nieruchomości standardowo od wielu lat we wszystkich miastach, we wszystkich samorządach są ustalane na maksymalnych stawkach i tutaj nikt się nie dziwi. Można powiedzieć, że są to podatki, które obciążają każdorazowo portfel wrocławianki, wrocławianina na poziomie kilkunastu złotych maksymalnie przy takim pięćdziesięcio-sześćdziesięciometrowym mieszkaniu.
Okej.
Nie planujemy podwyżek cen biletów, nie planujemy, czyli naszej, naszego transportu publicznego, nie planujemy podwyżek odpadów, nie planujemy żadnych dodatkowych ekstra kosztów dla mieszkańców, bo tak się umówiliśmy z mieszkańcami. Chcemy dowieść to, co jest. Co więcej, mogę zdradzić Mogę zdradzić jeden z sekretów, że z, o pół miliarda zmniejszymy w przyszłym budżecie, bo taki jest plan, deficyt.
To konkretna deklaracja. A jak to się... To znaczy, jak to możliwe? Macie taką czarodziejską różdżkę?
No, do, nie, do tego z, do szczegółów zapraszam właśnie na sesję dwudziestego trzeciego listopada. Można online śledzić. Szczegółowa prezentacja przedstawiona przez pana skarbnika i jego służby wyjaśni, ale zresztą to jest nawet takie obywatelsko-edukacyjne, więc kilka informacji można zdobyć.
Ale widzę, patrząc na pana twarz, spoglądając w pana oczy, że ma pan satysfakcję mówiąc o tym, że jak rozumiem, Wrocław jest w lepszej kondycji finansowej niż na przykład jeszcze rok temu, tak? O tej porze.
Wrocław odzyskał nadzieję. To jest istota całości. To znaczy jesteśmy w stanie planować te projekty, które wiedzieliśmy, że są utopijne albo nie mają szans na spełnienie. Ja byłem teraz dwa dni w Brukseli i też z tego poziomu, można powiedzieć, rozmowa z, z Komisją Europejską, z, z przedstawicielami Parlamentu Europejski, Europejskiego, tymi z całej Europy, ale również tymi polskimi, pokazuje, jak dużo możemy zrobić, jak dużo możemy odzyskać jeszcze tych pieniędzy z poprzedniej perspektywy, które leżą, liczone w miliardach, trzeba pamiętać, i jak dobrze możemy rozplanować obecną perspektywę. To służy bezpośrednio Wrocławiowi. Nie mówiąc o K P O i o tych stu sześćdziesięciu miliardach, które przecież no, fundamentalnie mogą zmienić pozycję Wrocławia i jego lepsze położenie.
To kończąc temat z kolei finansów, pani prezydent Świdnicy Beata Moskal-Słaniewska dwa dni temu w tym studiu na pana miejscu siedząca oceniła, że jest za tym, żeby podnieść kwotę wolną od podatku, jednocześnie podwyższając udział w podatku P I T dla samorządów. Dobry kierunek?
Rozmawiamy o tym, w jaki sposób w ogóle finansować samorządy. To jest podniesienie udziału w podatku P I T, po pierwsze. Po drugie, oczywiście udział w V A T-cie, co jest bardzo skomplikowane, jeżeli patrzymy na w ogóle budżet państwa. W związku z tym planujemy, że nie nastąpi to na pewno w przyszłym roku, ale rozmowy na ten temat na perspektywę dwa tysiące dwudziestego piątego dwudziestego szóstego już są jak najbardziej realne.
Jako Unia Metropolii Polskich, jako Związek Miast Polskich, jako również zarząd, bo pan prezydent Jacek Sutryk jest w zarządach obu tych organizacji, bardzo mocno lobbujemy za tym. Mamy rozwiązania, nie chcemy wylewać dziecka z kąpielą, patrzymy na to solidarnie, również z perspektywy dużych metropolii, jak i tych mniejszych gmin. Ważne jest jednak, żebyśmy mogli zagwarantować cywilizacyjny rozwój właśnie tych lokomotyw, takich jak Wrocław.
Ostatnimi czasy wrocławskie Jagodno było i jest na ustach wielu osób. Czy to jest, rozmawialiśmy o tym zresztą przed wejściem na antenę, czy to jest takie osiedle, które Wrocławiowi ewidentnie nie wyszło, ale można je jeszcze pewnymi decyzjami, inwestycjami uratować?
To są błędy młodości, można powiedzieć, kilkanaście lat temu, kiedy było planowane na tym polu kukurydzy.
Nie powtórzymy już takich błędów swoją drogą?
Na tym, no nie, nie stać nas na to. E, oczywiście chcemy, żeby Wrocław się rozwijał, dlatego dogęszczamy głównie centrum, tam gdzie już mamy komunikację, tkankę edukacyjną, gdzie jesteśmy w stanie również zadbać o dostępność do zieleni, do tych wszystkich rozwiązań Green Dealowych, e, które umożliwiają rozwój zrównoważony miasta. E, no kilkanaście lat temu była trochę inna e, filozofia rozwoju miasta.
Powiedziałbym, że wolna Amerykanka.
Wolna Amerykanka, jeżeli chodzi o rozwój urbanistyczny, rzeczywiście teraz nie stać nas na to i teraz oczywiście wiążemy to z takim partnerstwem, obciążając tych inwestorów, którzy zarabiają na tym, bo wiemy, co się dzieje na rynku mieszkań.
Czyli deweloperów, mówiąc wprost.
Wiemy, że średnia cena metra we Wrocławiu już sięga dwanaście i pół tysiąca transakcyjna za osta- No mnie nie stać by było na mieszkanie, w którym mieszkam już w tej chwili, na pewno na zakup, ani na kredyt.
Nie łapie się pan za głowę swoją drogą?
Więc łapię się za, za głowę, bo rzeczywiście chcemy być miastem dostępnym, inkluzywnym i temu służą również polityki rozwoju mieszkalnictwa we Wrocławiu, nie tylko w oparciu o sektor prywatny, ale również o sektor publiczny, czyli nasze mieszkania komunalne, T B S-y, inicjatywy, które prowadzimy.
To da się uratować Jagodno?
Da się uratować Jagodno i to powstaje. No przecież piękna placówka edukacyjna, piękny, obiecany przez byłego i przyszłego premiera pana Donalda Tuska również fast track wspólnie z prezydentem Jackiem Sutrykiem, który zabiega o to przecież od wielu, wielu lat. Realizacja tego. Pamiętajmy jednak, że mamy etapowanie. Pierwszy szybki sukces to będzie ten, autonom, ten pas wydzielony ruchu i ten
Ja bym powiedział, że trochę porażka jednak, jakiś kompromis, niekoniecznie sukces.
O, tak, ale, ale sukces dla mieszkańców, dla tych wszystkich, którzy rano chcą się szybko wydostać komunikacją publiczną i nie stać w tym wąskim gardle pod przejazdem. To rzeczywiście wydzielony pas ruchu powoduje, że omijamy wszystkie te korki, przecież nie tylko z Jagodna, ale ze wszystkich suburbiów, które otaczają, tych gmin otaczających.
To prawda. Jeszcze pytanie na koniec, bo to mnie zaintrygowało. Chodzi o linię kolejową, która może połączyć dworzec z wrocławskim lotniskiem. Sądzi pan, że to jest kwestia lat, czy raczej dekad?
O, E trzydzieści, dwa tysiące siódmy, pierwsza inicjatywa, łatwo licząc Mija czas i nic się nie dzieje. Teraz czekamy oczywiście na projekt wrocławskiego węzła kolejowego, który ma pięć lat, nic się nie działo. Wierzymy, że w przyszłym roku będziemy mieli konkretne rozwiązania. No i wierzymy również, że na listę podstawową wróci wrocławski węzeł i rozwiązania wrocławskiego węzła. Mówimy o dziesięciu plus miliardach w, w krajowym projekcie kolejowym, programie kolejowym. To musi być. Bez tego nie powstanie um, pociąg na kolej. Mamy tunel, mamy osiemdziesiąt procent tej trasy, brakuje dwadzieścia procent.
No właśnie, to jak pan sądzi? Bo to teoretycznie dla laika brzmi tak, że przy odrobinie dobrej chęci ten pociąg mógłby już lada moment pojechać.
Ja tutaj jestem optymistą, optymistą właśnie przy zmianie rządu, przy tych rozmowach. Pamiętajmy, że musi być również uruchomiony dworzec Świebodzki, który jest w programie, ale mm, wierzę, że to jest kwestia najbliższych kilku lat, a nie kilkudziesięciu.
No dobra, do tego się trzymamy. Wiceprezydent Wrocławia Jakub Mazur był gościem rozmowy dnia. Bardzo dziękuję za rozmowę i za spotkanie. Dobrego dnia, dobrego weekendu życzymy.
Dziękuję, miłego dnia.
Rozmowa dnia Radia Wrocław.